Początki były znacznie skromniejsze, bo na początku była jedna grupa, która liczyła 10 czy 11 osób, a w tej chwili są już trzy grupy i każda z nich liczy po 10 albo 11 osób, plus jeszcze trzy grupy w Akademii Seniora i jest grupa z Klubiku Seniora, czyli jest jak gdyby zapotrzebowanie i te panie, bo głównie to są panie, jak gdyby się tutaj, no nie wiem, przekonały i się angażują bardzo. Ale satysfakcja, którą panie osiągają tutaj po wykonaniu tych prac, rekompensuje ten czas oczekiwania na to małe dzieło, powiedzmy sobie. Stosujemy takie proste techniki. Wyszłam z założenia, że warto mieć rzeczy, które w swoim otoczeniu, które będą sprawiać nam przyjemność.
Ja na przykład przychodzę i większość, podejrzewam, z nas przychodzi na te zajęcia, żeby odpocząć, zrelaksować się, wyciszyć się, bo tu możemy się skupić. Tym bardziej, że jeżeli zrobi się takie pudełko, obdaruje się kogoś jako prezent, to jest to satysfakcja. Ja na przykład robiłam, jedno pudełko dałam wnuczce, drugie dałam wnuczce. Teraz herbaciarkę córka zamówiła, właśnie też ją robiłam na zamówienie i powiedziała mi wyraźnie, że mam prezentów nie kupować, tylko wręcz przeciwnie, zrobić coś od serca.
Bardzo, bardzo dziękujemy za zaangażowanie, za to, że przyciągnęła Pani tak dużą grupę osób, bo chyba grupa rękodzielnicza to jest chyba teraz największa grupa w Akademii Seniora.
Emocje związane z przygotowaniem do tego wernisażu były duże?
No tak. <laughs> No zawsze towarzyszą nam duże emocje. Bardzo jestem wdzięczna pani Reni Siłakowskiej, która jest jak gdyby takim motorem w grupie i ja jednak jeszcze pracuję zawodowo, więc no nie mogłam całego czasu poświęcić na przygotowanie, ale mając takie tutaj silne osobowości i naprawdę i sztab osób, sztab pań, grupę pań, które na przykład upieką ciasto i są bardzo chętne i bardzo życzliwe. To jest niezwykle ważne. Tak jak pani Ela Autyn powiedziała, no czuję się tutaj jak w rodzinie i rzeczywiście tak jest.
Cieszę się, że jesteśmy w zgodzie jak taka wielka rodzina i że dla każdego jest tu miejsce. Wy jesteście od tego, żeby przecierać szlaki dla tych, którzy przyjdą za wami. Ale pamiętajmy, że to jest ten moment, z którego trzeba korzystać, jeśli tylko można korzystać. Nie czekajcie z życiem na kiedyś.
Tylko, no może to jest historia, <laughs> ponieważ ja w swoim życiu miałam zdawać do liceum plastycznego, ale ponieważ było oddalone 40 parę kilometrów i w końcu poszłam na ekonomię, to tylko to. Ale zawsze mnie to interesowało, zawsze lubiłam te wszystkie prace, malowanie, rysowanie. Miałam z tego satysfakcję.
Bo przyzna pan, że te rzeczy są niezwykłe.
Są niezwykłe i niech to będzie piękna puenta naszej rozmowy.
No, dziękuję bardzo.